Jakieś mięso, jakaś rybka, jakieś małe kurczaczki, myszki.
Tylko mięso.
Małe dzieci.
Wszystko mięso. Małe dzieci, niegrzeczne. Ajajaj! No patrzcie, no kurde, wylazł mi teraz na zewnątrz.
Chodź tu. Chodź tu. O Jezu.
Jezus, on mi się teraz udusi.
Ja mogę tam wejść po niego, tylko że ona mnie zaatakuje wtedy.
Co robimy?
O, może tak, a co po kracie pan wejdzie?
Tylko ostrożnie, Krystian, ostrożnie.
A co pan jest skałkowy?
Na to wychodzi. Ajajaj.
On chciał tam uciec.
Weź go za kark najlepiej.
Gryzie, widziałeś? Maria. No nie, teraz wyszedł całkiem.
Musi pani chyba kogoś wołać, no. Bo albo zostawimy i on wejdzie, zejdzie, ale też nie jest to pewne.
To niech pan zejdzie. Pójdziemy po wodę utlenioną. Trudno. Musi jakoś wejść nam tu z powrotem. Cholera.
Szczeka?
Nie, lepiej wyjdźmy z tej klatki.
Tak, tak, nie ma sensu. No przepraszamy, no.
To teraz będzie pajac tam siedział na tej klatce.
Pytanie, czy będzie wiedział. Ta ma w dupie.
No. On cały czas mnie obserwuje. Jakoś się... Tylko żeby on do Rysia nie poszedł. Kurde.
A Ryś może mu krzywdę zrobić?
Może. To idziemy teraz na dział szybko. Niech pan to weźmie, ten sprzęt wystawimy tam, zamkniemy, pójdziemy na dział, ja zadzwonię po coś, żeby go złapać.
Ty, ale mnie użarł.
Mocno?
Idziemy po wodę.
Przez paznokcie.
Ja dziękuję.
Ja muszę to szybko. Niech pan tutaj zostawi to. Ja tutaj zamknę, tutaj się nic nie stanie, pójdziemy na dział tylko.